Chcielibyśmy rozpocząć trochę nietypowo. Zapraszamy Państwa na początek do obejrzenia krótkiego filmu, który przedstawi Państwu z punktu widzenia pacjenta to, co wydarzyło się w ostatnim czasie w szpitalu i o czym będziemy też dzisiaj mówili. Zapraszam. Chcielibyśmy serdecznie powitać gości honorowych dzisiejszej konferencji. Witamy panią starostę powiatu kępińskiego, panią Renatę Ciemny. Witamy kierownika delegatury Wielkopolskiego Oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia, panią Helenę Małgorzatę Lewicką. Serdecznie witamy konsultanta krajowego w dziedzinie nefrologii, dyrektora Centrum Medycznego Kształcenia Podyplomowego, kierownika Kliniki Nefrologii i Chorób Wewnętrznych w Szpitalu Bielańskim, pana profesora Ryszarda Gellerta. Serdecznie witamy panią konsultant wojewódzką w dziedzinie nefrologii, Klinika Nefrologii, Transplantologii i Chorób Wewnętrznych Uniwersytetu Medycznego im. Karola Marcinkowskiego w Poznaniu, panią profesor Ilonę Idasiak-Piechocką.
Witamy serdecznie pana profesora Krzysztofa Pawlaczyka, kierownika Katedry i Kliniki Uniwersytetu Medycznego w Poznaniu. Profesora Pawlaczyka, ten pan tutaj prawdopodobnie dotrze. Tak, serdecznie witamy jeszcze pana profesora Jerzego Sieńko, konsultanta wojewódzkiego dla województwa zachodniopomorskiego, członka Rady Transplantacyjnej przy Ministerstwie Zdrowia Krajowego. Serdecznie nam miło.
Witamy serdecznie kierownika Zakładu Radiologii Zabiegowej i Diagnostyki Obrazowej Samodzielnego Publicznego Szpitala Klinicznego nr 1 w Lublinie, Uniwersytet Medyczny w Lublinie, pana profesora Radosława Pietulę. Serdecznie witamy dyrektora medycznego Dawita Polska, nefrolog i adiunkt pierwszej kliniki nefrologii i transplantologii z ośrodkiem dializ Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku, pana profesora Szymona Brzóskę. Witamy serdecznie panią profesor Martę Serwańską-Świętek, nefrolog, transplantolog, zastępca dyrektora medycznego Dawita Polska.
Witamy serdecznie również pana doktora Wojciecha Marcinkowskiego, dyrektora medycznego Fresenius Polska.
Również serdecznie witam wszystkich kolegów i koleżanki ościennych stacji dializ i oddziałów nefrologicznych, których jest wielu, z imienia nie wypowiem. I na koniec witam wszystkich Państwa przede wszystkim, bo Wy jesteście tutaj dla nas, także i my staramy się Wam przedstawić nasze problemy. Także witam wszystkich lekarzy, pielęgniarki i na koniec trochę prywatu. Witam serdecznie wszystkich lekarzy i pielęgniarki stacji dializ i nefrologii w Kępnie.
Zawsze warto się powitać z pracownikiem. Dobrze. Witamy także wszystkich uczestników, prelegentów, witamy przedstawicieli mediów. Zapraszamy do zabrania głosu zaproszonych gości. Pani starosto, zapraszamy.